Zbieramy się. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Zapraszam na pozycję.
Jest moc. A jak może być inaczej?
Paso doble zatańczy para numer siedem Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska.
Ogień!
To jest twoja przestrzeń. Cześć, cześć, dobry wieczór. Już za chwilę, już za momencik zaczynamy drugiego live'a jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami, para numer siedem w gotowości.
Pełnej.
Natomiast tańczymy na końcu, więc bądźcie z nami do końca, a jeśli chcecie nas wspierać od samego początku, to możecie od samego początku <laughs> wysyłać S M S-y czy tam klikać w aplikacji.
Mhm.
Będziemy bardzo wdzięczni. No i co? I życzymy Wam przemiłych, tak, przemiłych przeżyć dzisiaj podczas całego odcinka.
Tańczymy, tańczymy dla was.
Jury lecą!
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.